Siema, dzisiaj mamy Minecrafta, niezwykłego Minecrafta, bo nie jest zwykły, bo jest coś innego. I wziąłem sobie kogoś do pomocy. Jest. I nie ma.
Witam!
Oh my god!
Z tej strony Salinka.
To coś się przeteleportowało.
Z tej strony Salinka i on będzie mnie uczył, jak się gra w Minecrafta niezwykłego.
No. Czekaj.
Aha.
Dobra. O. Chciałem zrobić tak, że spadniesz.
Nie. Ja idę po piasek, żeby już był na plecaki.
Okej. Trzeba zobaczyć, czy jesteś blisko.
Czekaj.
Struktura.
Trzeba barany. Różową świnię, Boże Święty. Baran to różowa świnia.
Tak, przyjdę.
Okej, mam 4.
Tutaj coś. I... Wioska!
Gdzie?
Za górą. Dawaj. Z kowalem.
Idę. Tylko sobie drewno ten.
Oh my god.
Drewno sobie wykopię. W sensie skopię.
W dół, w dół, w dół. Dobra. Szybko. To jest skrzynka? Nie. Nie ma. Nie! Nie ma nic. Się trzy obsydiany i buty. Książką rzuciłem. Jabłka na złote jabłka.
Prawie spadłam.
Okej.
Ale jest plus, bo widzę żelazo.
Nie, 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 nie. A ja słyszę patyczaka.
Ja też.
A dobra, to jest ten normalny. Jego da się zabić.
Ej, Bartek, ja widzę żelazo. Tu jeszcze kiedyś przyjdziemy.
Mhm.
Ja nie mogę znaleźć tej wioski.
No za górą jest dosłownie.
Jestem na górze i nie wiem, gdzie ona jest.
Widać ją z 5 kilometrów, no.
Mam mały render distance.
O, zombie villager.
<gasps> Widzę!
Wow.
Niesamowite! A co tam barany, to byś zabijał.
Możliwe.
Idę do ciebie, bo ja mam.
Ja też mam, tylko na górze. To są
Po co masz iść przecież? A co było u kowala?
buty i czapa.
Okej. Ty?
Okej.
Idę sobie jeszcze pokopać.
Ej, żelazne rzeczy.
Co?
Żelazne.
Nie.
To jakie?
Kamienne rzeczy idę kopać.
Ale nie, chodzi mi o ten.
Co?
No, o tą czapkę i buty.
A no to tak, żelazne.
No. Jest dość, dość logiczne.
Daj mnie piece.
Gdzie jest mój crafting?
Tutaj.
A, to jest mój.
A, i masz buty od razu.
O, dam kaszynka.
Smoker. To odłóż.
Kilo.
A widzowie w ogóle. Uuu, uuu.
O, łapeczkę w górę kliknijcie.
Czekaj.
Mimiker.
Nie.
No mimiker, no. Ej, weź mi też idź. Ja mam jedną wełnę.
Możecie zostawić łapkę w górę i suba, widzowie.
No, bo za darmo, każdy wie, że za darmo to uczciwa cena.
Przed chwilą...
To.
Panie Długi, przed chwilą tu byłeś.
I pani długie.
Nie za dużo cię?
O co ci chodzi?
No chodzi tam ciągle.
Co?
Mimiker.
A, ej, bo te dźwięki serio wydaje ten Jason. Czemu mi nagle jedzenie spadło z rana?
Nie wiem. Mam ziemię. Mało.
O, żabiec.
W sumie też
O!
bardzo blisko. O, no, patrz.
Ja widziałem barana.
On jest...
Barany skóry. Nie barany skóry, tylko wełnę.
Już zaczęło padać.
No.
Dobra, wracam.
Chodź do chałupy.
Wracam, bo chyba wszystko mam. Gdzie to żelazo?
Ja wiem, gdzie było żelazo.
Gdzie?
Ale musi przestać padać.
Poczekaj. W złą stronę idę.
Czemu koń siedzi na drzewie?
Nie wiem.
Potrzebujemy tarczy. Logiczne.
Nie wiem. No było takie na zewnątrz żelazo.
Bartek, na tej górze, w której się chodziło, się szło, do tej wioski to było.
No, było.
Jaskini.
Ale się zmyło.
No. Okej.
Co?
Bije Zbycha.
Jeszcze barany można wziąć. Iść. Nie.
5 dał.
I to tu? Nie.
Bartek, chodź, bo mam 5. Chodź do domu.
Poczekaj. Widzę patyczaka.
Dałam ci tarczę do skrzynki, ok?
Mhm.
A masz piasek?
Mhm.
To ja idę.
A ja to próbuję znaleźć.
Ja idę po trochę piasku. Ale nie, to nie jest źle, bo ja mam jeszcze 3. A więc stykuję.
Węgiel.
Ja zbieram piach.
A ja idę do kopalni jakiejś. Zombie.
Dobra, ja mam piach.
I o duże złoże żelaza.
Ty, golem się znowu... Dobrze, że golem się znowu pojawił.
Jo. Dobra, duża kopalnia.
Ej! Giant Alex!
Co?
To ona wali w nasz dom tymi stopami śmierdzącymi.
To.
Giant Alex. Ty, The Knocker.
Serio?
No. Elo.
Parkour.
Dojść do wioski i nie zostać zabitym. O.
O, żabiec. Chodź, żabciu.
Uciekł żabiec.
No.
Ty, żabiec.
Boże, żabiec spadł z dachu i mnie przestraszył. Boże, żabiec!
Zobacz, czy nic nie stoi na polu.
Żabiec stoi, chodź.
Nie przestraszyć się.
Nie.
Czemu on lata? O, żabiec czeka.
Czy nie wiem. Zajął tobie łóżko.
Okej, mogę spać. Nie.
No, czekaj.
Kończymy.
Jak zrobimy sobie zbiorniki, to możemy zakończyć.
Okej, masz piach?
Ja mam tu jeszcze. O, tu. I mam jeden zbiornik, ale nie mam więcej żelaza.
Mhm, to ja przepalam żelazo. I coś miałem zrobić.
Dobra, mam dwa dla mnie. Masz może jeszcze węgiel, bo trzeba przepalić.
No.
Tamto. To daj tutaj, do tego, do piachu.
Jest.
Dobra, dawaj tu żelazko.
Mhm. To zabierasz szkło.
Czekaj. Masz. Masz szkło.
Okej.
Rób. Pan z nami. Tu.
<laughs> Jest. Mamy.
Dobra. Łatwiej by było zrobić ziemię, później go tam włożyć.
Mhm. Ale pochodnie ci dam.
Dobra. I właśnie teraz z wami się żegnamy.
Zostawcie łapkę w górę i suba.
Tak, bo wiadomo, za darmo to uczciwa cena.
I nie. Okej. I adios.
I adios, bye!